Hej, cześć, witajcie, z tej strony MrMarius, a to jest e, Sorted Demo. E, nowa gierka, jeszcze przed wydaniem. E, przetestujemy sobie, co to jest, jak się w to gra. Mm, ustawień tutaj za dużo nie ma, mamy język polski i angielski, żeby sobie muzykę włączyć, wyłączyć, dźwięki włączyć, wyłączyć. Zobaczmy sobie tę kooperację, no ale nie mam z kim. Rywalizacja. Aha. Nie wiem, co to jest, to jest chyba to jest mieszane? Tak, dobra, to jest szkło. Szkło. Yy, metal. A nie, kurde, to plastik był. O kurde, to jest papier. Orzesz, kurde. Kurde. Aha. Aha, dobra, bo to jest takie, że, że tutaj się z kimś rywalizuje. Kurde, to jest butelka. Yy, to jest metal. To jest plastik. To jest mieszane. To będzie mieszane. Nie, to było bio. To jest co to jest? To jest jakieś mięso chyba. To było znowu mieszane. O co chodzi? To mieszane. Kurde, gdzie jest szkło? Tu jest szkło.
Fine. Great. Awesome. Exceptional.
Mhm.
Fine.
Dobra, słuchajcie, no taka gierka, że gierka.
Fine. Outstanding. Awesome. Fine. Great.
Kurde, ale się skupiam teraz na, na, na tym sprzątaniu, że o panie. A nie, to był metal, dobra.
Fine. Fine. Great.
Um.
Awesome. Exceptional. Incredible. Shocking.
<laughs> Shocking, kurde. Ja sam jestem shocking. A, to, to papier był. A.
Było mieszane? Jak to mięso było jakieś. Dobra, to jest papier.
Super.
No, to było siano. A co to było? Aha, to była puszka. A, koniec czasu, dobra. tysiąc czterysta sześćdziesiąt punktów, ok. Ja to byłem jako gracz pierwszy. Moje imię. Dobra. O, tak sobie zróbmy. Ok. No i zobaczmy ten tryb bez końca. Życia. Co to jest? Puszka. To jest co? To jest szkło. To jest jakiś plastik. To co to jest? Papier chyba. To jest, co to jest? Aha. To jest do mieszanych. To jest bio. Aha, to był plastik. Jak to było z makaronem jeszcze. No to to jest bio. To było mieszane. Co ty pierdzielisz? To był plastik. Aha. Mhm. No powiem wam. Ciekawa gierka. Zagrajmy to sobie jeszcze raz. Nie wiem, co to jest.
Fine.
Aha. No, no to e, powiem tak. Fajna gierka. Em, dobra. Em, gra jeszcze nie ma swojej premiery. Jest na razie wersja demo. No, o ile być może w jakiejś rywalizacji czy tam kooperacji będzie fajna, o tyle ten tryb bez końca i takie sortowanie No tutaj tak nie do końca wiadomo, co jest co. Bo tak nie do końca to też wszystko fajnie widać. Więc nie wiem, może po najechaniu na dany przedmiot by się jakaś obwódka robiła na przykład. W kolorze tego, gdzie to wrzucić. Takie, takie info do twórców. Może coś takiego zróbcie. Taki tryb easy na przykład na początek. A w takim hardzie to już tak, żeby nic tam nie było, żadnych obwódek, nic takiego. Taki tryb dla debila typowy, nie? Tak jak dla mnie na przykład, żebym widział, gdzie to wrzucić. No. Ja bym to tak zrobił. No jak na razie gry nie oceniam ani na plus, ani na minus, bo szczerze powiedziawszy, może jeżeli chodzi o kooperację, to jakiś tam swój potencjał ma. O tyle, no na ten moment, jeśli chodzi o ten tryb bez końca, to ja tutaj tak średnio to widzę. Popracujcie nad tym, może coś fajnego z tego wyjdzie, chociaż bardziej mam wrażenie, że tutaj chodzi po prostu o taką próbkę, jak sortować śmieci, a nie o to, żeby tutaj jakoś nie wiadomo jak pograć. Raczej coś takiego dla dzieci, żeby sobie zobaczyły, jak się śmieci sortuje, co, gdzie, jak robić i tak dalej, i tak dalej. A dla dorosłego, szczerze wątpię, czy wam się to spodoba. Dobra, nie przedłużam. Taki dzisiaj króciutki odcineczek. Jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, kliknijcie subika i dzwoneczek, tak żeby dostawać powiadomienia o nowych filmach, a nowe filmy wpadają o dziesiątej, czternastej, osiemnastej każdego jednego dnia. E, oczywiście na ten kanał, czyli na MrMarius Gaming. Jest jeszcze kanał MrMarius Gaming Live, gdzie wrzucam zapisy ze swoich streamów, czyli z transmisji na żywo, które prowadzę na Twitch T V ukośnik MrMarius. Jest oczywiście również główny kanał, czyli po prostu MrMarius, gdzie wrzucam treści niegamingowe, takie jak vlogi, motovlogi i tym podobne rzeczy. Mm. Wszystkie linki oczywiście do tych kanałów macie w opisie pod filmem. E, macie tam również link do Mubi, czyli do porównywarki ubezpieczeń, e, gdzie możecie sobie znaleźć tanie O C. E, I do tego O C jeszcze nie dość, że jest tanie, to jeszcze dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych cashbacku, tak zwanego, czyli zwrotu, e, na wasze konto bankowe. Ja to sprawdziłem na swoim przykładzie. Działa i faktycznie O C już po tym cashbacku na moją Alfę sto pięćdziesiąt sześć jeden dziewięć dieselek wyszło na cały rok trzysta złotych, tam z małymi groszami, chyba trzysta siedem, coś takiego. Więc opłaca się zajrzeć, opłaca się kliknąć w link, zrobić sobie kalkulację. Jeżeli sobie weźmiecie, e, O C właśnie z tego linku, to wy będziecie mieli ten cashback sto pięćdziesiąt złotych, a i ja będę miał kilka złotych, e, dla siebie, więc jeżeli chcecie mnie wspomóc, to na przykład możecie właśnie w ten sposób to zrobić. Tymczasem nie przedłużam już. E, do następnego odcinka, trzymajcie się. Cześć.